Dzień dobry, drogie wiedźmy, dzień dobry, drodzy wiedźmini. Dzisiaj razem z moją kocicą w roli głównej, pokaż się Zoja wszystkim tutaj pięknie, powiedz dzień dobry. To jest moja szylkreta, moja pierwsza dama tutaj, <laughs> pierwsza dama jeśli chodzi o magię, bo ona uwielbia asystować często i pomagać. To wszyscy ci, którzy ciut już mnie znają, to wiedzą, że ona zawsze przy trudniejszych rozkładach tarota wparowuje na stół i żadna siła ludzka ani nieludzka nie jest ją w stanie z niego ściągnąć. I podpowiada, prawda? Tak? Powiesz coś? Bo ty umiesz mówić, tylko pewnie nie powiesz do kamerki. Dobrze, ale film dzisiejszy, słuchajcie, nagrywam dla tych, którzy mają zwierzęta. Ja mam obecnie koty, ale więc zrobię rytuał pod hasłem jak, jak uzdrowić zwierzę, pomóc w procesie uzdrawiania raczej, tak? Bo wiadomo, że leczy weterynarz, ale jeśli mamy dodatkowo potencjał magiczny, czemu nie wesprzeć, czemu nie wesprzeć holistycznie weterynarz, weterynarza działania, działaniami magicznymi? Więc dziś będzie przykładem Zoja i po to ją tutaj mam, żeby troszeczkę sierści nam podarowała, albowiem, <clears throat> o czym zaraz, przy rytuale potrzebny będzie kawałek czegoś, co zawiera D N A naszego zwierzęcia, tak? Więc, moi drodzy, dzisiaj jeszcze raz podkreślam, będzie rytuał o tym, jak wspomagamy magicznie proces zdrowienia naszych zwierzaków. I tyczy się to chorób tak zwanych zwyczajnych, chociaż takowych nie ma, bo zawsze schodzą z płaszczyzny duchowej, prawda? Ale również um, tyczy się to um, takich, powiedzmy sobie, schorzeń, które zwierzęta nasze mogą złapać, przejmując ataki energetyczne, które powinny siąść na nas, bo one tak czynią, bo wielokrotnie Wam opowiadałam, że tak to jest, że bronią nas, wspierają nas swoją energią, psy, koty, jeśli ktoś ma węże, naprawdę też piękne istoty, też potrafią bardzo wydajnie kontaktować się z nami. Jeśli ktoś ma rybki, również. <laughs> Nie ma właściwie zwierzęcia, z którymi nie mo-, nie, z którym nie można złapać porozumienia na płaszczyźnie duchowej. Ja mam koty, więc rytuał zrobię, pokazując to jak gdyby tak na kocie, ale jeśli ktoś ma psa, będzie mógł zmodyfikować go, wymieniając oczywiście taki, a nie inny gatunek. Dobra, Zoja, no to co? To czego będziemy potrzebować? O tym za chwilę. Kota na razie na stół. Dobra. <laughs> Dobra, słuchajcie, a ja zaraz powiem, czego będziemy potrzebować.
Dobra, więc zaczynamy. Czego potrzebujemy? Potrzebujemy y, kawałka D N A naszego zwierzęcia. W moim przypadku oskalpowałam trochę moją kocicę, żartuję oczywiście. Y, wyciągnęłam trochę sierści podczas gładzenia. W Waszym przypadku będzie to sierść Waszego zwierzaka. Jeśli macie psa, to sierść psa, jeśli macie kota, to sierść kota, jeśli macie węża, no to właściciele wiedzą, co to jest wylinka, to użyjecie kawałka wylinki. No cóż, właściciele rybek, tu miałam lekką zagwozdkę, ale powiedzmy tak, można użyć odrobiny wody z akwarium, zaraz Wam pokażę, gdzie to pakujemy, tak? Łącząc się poprzez wodę z, z istotą Waszego zwierzęcia, jako że woda zawiera sobie wszystko energię tego, co w niej pływa, tak? Kreatywność. Właściciele ptaków użyją kawałka pióra bądź kawałeczka pióra takiego, tak? Które gdzieś tam powiedzmy w klatce może, może się znaleźć. I teraz tak, ja do mojego rytuału wzięłam świecę w kształcie kota, bo ja mam koty, ale równie dobrze mogłabym wziąć białą świecę w kształcie walca, rozumiecie, ponieważ tu mamy sygnifikator zwierzęcia. Ja, ponieważ lubię się bawić magią, kocham magię, wzięłam kota, bo tak, bo mam koty, a świece w kształcie kotów są, więc czemu nie? Natomiast jeszcze raz podkreślam, można to uprościć do białej świecy w kształcie walca. I następnie w tej świecy ja tu od spodu wydłubałam dziurkę, tylko posłuchajcie, nie w knocie, tylko gdzieś obok. Można to wydłubać dziurkę, można też rozgrzanym drutem zrobić jak gdyby taką dziurkę. I teraz w Waszą świecę, żeby naładować ją energią zwierzaka, którego leczymy, czyli D N A, odrobina magii wyższej polega na tym, że zawsze pracujemy z D N A, czyli z śladem energetycznym, nie tylko ze zdjęciem, jeszcze lepiej mieć właśnie kawałek czegoś, tak? Ym, więc dobrze, więc pakujemy to w naszą świecę i teraz tak, cztery żywioły do tego potrzebne jeszcze: woda, powietrze, czyli kadzidło, ogień i ziemia, czyli kamień. Przepis na dobrą wodę znajdziecie na moim blogu, link poniżej filmu, jak rozwiniecie opis, to jest link do mm, mojego bloga i tam będzie przepis na świetną wodę mm, ołtarzową, zamiennik wody święconej. Jeżeli jesteście wierzący, możecie użyć wody święconej, a lub też czarodziejską wodę ołtarzową, jeżeli jesteście, mm, jeżeli jesteście zwolennikami robienia wody święconej, wody święconej, świętej wody samej, to tak jak mówię, na moim blogu jest przepis na takową, tak? I teraz cóż, Żeby zamknąć jakoś w tej świecy D N A naszego kota, trzeba to po prostu zakapać, tak? Rozumiecie? Świecą, która się tutaj już pali, powodujemy zatopienie tego, co tu mamy. Jeśli dajcie krop-, kropelkę wody na przykład z akwarium, bo są to rybki, tak? To zapewniam Was, że ona się tutaj też, wystarczy kropelka zaledwie wody i że ona się tutaj też zatopi w wosku, tak? Rozumiecie? Zakapujemy to pieczołowicie. W magii nie ma dróg na skróty. Ok, będzie się trzymało. Ok, moje już jest. I stawiamy sobie naszą świecę. O, nawet dobrze, że się wylało troszeczkę, bo będę mogła go umieścić tak, że mi tu ani drgnie na talerzyku. Teraz słuchajcie, olejek. Ja używam olejku z róży Jerycha. Natomiast Wy, jeśli nie macie, a był tutaj takowy filmik o róży Jerycha i o tym, co zrobić z jej części na moim blogu, jeśli nie macie olejku z róży Jerycha bądź takowego mieć nie chcecie, to użyjcie w przypadku zwierzęcia olejku rumiankowego, tak? Czyli może być to oliwa z oliwek z wcześniej namoczonym, suszonym rumiankiem bądź świeżym rumiankiem, albo po prostu kupić gdzieś olejek rumiankowy. Nacieracie świecę, sygnifikator waszego zwierzaka, bardzo pieczołowicie. I teraz tak, dla tych, którzy mają silną wolę, błogosławieństwo czterema żywiołami będzie na samym końcu y, rytuału powiedziane raz, a dobrze. Ci, którzy mają słabą, silną wolę, po każdej czynności, czyli po, po wzięciu wszystkiego do ręki, nieważne czy świeca, czy dane zioło, czy kamień, będą sobie powtarzać w myślach tą figurkę przez cztery, tą formułkę, przepraszam, przez cztery żywioły i ich działanie, poprzez wolę i słowo, niech tak się stanie, a więc tak jest, zgodnie z moją wolą, ale tak jak mówię, ja to zrobię na samym, na samym końcu, rozumiecie, tak? Im częściej dla tych, którzy pracują jeszcze nad siłą woli, tym mocniej jak gdyby podbijacie, podkręcacie, wbijacie mm, w przestrzeń wasze zaklęcie. Dobra, więc tutaj ponczujemy świecę kota i teraz słuchajcie, co będziemy potrzebować. W przypadku kota i każdego innego zwierzęcia, łącznie z psem, może to być kocia miętka, jednak jeśli właściciele psów mają opór przed kocią miętą, to niech zastąpią ją rumiankiem. Natomiast kocia mięta tak naprawdę jest związana bardzo mocno z Wenus, jest związana bardzo mocno z elementem wody i w ogóle wchodzi we wszystko, co przynosi szczęście i podkręca, wiecie, szczęście w czarze. Oczywiście do miłości też się nadaje, czemu nie, ale szczęście, tak? Więc ja tutaj pokruszoną kocią miętką Nasmarowałam dodatkowo świecę kota, ponieważ koty lubią kocią miętkę, jak to wiadomo. Tutaj ją mamy, tą kocią miętę, w takiej formie. Ona jest bardzo podobna do mięty. Ja mam na balkonie, bo ja mam koty, więc używam świeżych ziół. Wy możecie użyć suszonych. I teraz tak, nasz czar jako jeden, ym, zawsze pokazuję czary przy przybywającym księżycu. Ten czar robimy przy ubywającym księżycu, albowiem chcemy przynieść naszemu zwierzakowi zdrowie, a odjąć chorobę, tak? I tu będziemy działać przeciw, w przeciwnym kierunku do wskazówek zegara. Rozumiecie? Bo będziemy ściągać coś z naszego kota. Czyli teraz tak. Dobra, kocia miętka jest na kocie, kocia miętka jest też na świecy. Kładziecie ręce nad świecą i mówicie tak. Poprzez cztery żywioły i ich działanie błogosławię tą świecę w taki sposób, aby wspomogła proces zdrowienia mojego kota, aby w najbardziej harmonijny i bezpieczny dla niego sposób zostało zdjęte wszystko to, co przeszkadza mu być w harmonijnym, zdrowym stanie. Bierzecie kocią miętę i tak jak mówię, związana z Wenus, kobieca dusza, łączycie się z duchem rośliny poprzez to, że bierzecie ją w łapki i mówicie: proszę ducha rośliny i błogosławię tą kocią miętę w taki sposób, aby pomogła ściągnąć z mojego kota, wy tutaj dodajecie z mojego zwierzęcia, jakie tutaj macie, tak? I imię możecie wstawić. Wszystko to, co wpływa destrukcyjnie na niego i na niego zdrowie. Niech harmonijny duch tej rośliny wniesie tutaj pokój, wibrację miłości i wibrację uzdrowienia. Dobra, teraz słuchajcie, rozmaryn. Rozmaryn to jest nasz magiczny komandos, tak? To już Wam wielokrotnie mówiłam. To jest bardzo solarna roślina związana z elementem ognia, z żywiołem ognia, z centralną naszą gwiazdą, ze słońcem. Jej duch, duch tej rośliny to naprawdę wygląda jak wielki, potężny wojownik. I ogólnie tu, gdzie rośnie rozmaryn, a u mnie rośnie on zawsze, to złe duchy nie mają dostępu. W tym, jeśli chorobę traktujemy jako niskoenergetycznego złego osobnika, również rozmaryn sobie z nią poradzi. Rozumiecie? Bierzecie w ręce roślinę, łączycie się z jej duchem i mówicie tak. Proszę ducha rośliny, aby dopomógł mi w moim dziele. Niech ten rozmaryn strzeże mojego kota. Tu możecie dać imię, tak? Ja mogę powiedzieć Zoję. Przed wszystkim, co złe. Nie od, niech odpędza od niego wszelką niegodziwość, wszelkie niskowibrujące, negatywne energie, które zakłócają mu jego zdrowie, jego spokój, jego harmonię. Tak?
Teraz, moi drodzy, bierzecie miętę. Mięta. Co jest miętą? Mięta, już mówiłam, mięta przede wszystkim otwiera bramy wymiarów. Ona jest związana z powietrzem i z planetą Wenus, ale przede wszystkim otwiera bramy wymiarów, przestrzeń międzywymiarową. Podobnie czyni dziewanna. Yy, więc trzeba też uważać, gdzie się je spala, bo można zrobić portal, tak? Yy, natomiast mięta przede wszystkim jest bardzo potężna również i podnosi jakby osobistą siłę, buduje wszystko, co, co jest związane z witalnością, rozumiecie? Więc, ym, więc tutaj podbijamy witalność w tej chwili i otwieramy bramy przestrzenne. Nieważne, że czynimy to w drugą stronę, jak gdyby układając w lewo naszą miętę. Aha, połączymy się jeszcze z duchem rośliny. Oczywiście Ayla jak szkoli, to nieskupiona, więc wybaczcie. Bierzecie miętę, łączycie się z duchem mięty i mówicie tak. Proszę ducha rośliny, aby dopomógł mi w moim dziele. Proszę, aby mięta w tej chwili otworzyła bramy międzywymiarowe i pomogła zabrać wszystko to, co negatywne i nisko wibrujące z aury mojego kota, z jego ciała i żeby spalono to w boskim martenowskim piecu, tak aby więcej nie czyniło nikomu nic złego. I bach, układacie tą miętę, rozumiecie, odwrotnie niż wskazówki zegara, albowiem ściągamy, ściągamy jak gdyby to z naszego kota, rozumiecie, czy też z naszego zwierzaka. Teraz tak, malachit będzie nam potrzebny. Dlaczego malachit? Dlatego, że malachit, powiem o jego leczniczych właściwościach. Przede wszystkim wiadomo, że ma działanie bakteriobójcze i jego na przykład naczynia z niego zrobione zabijają bakterie, świetnie się przechowuje w nich żywność, tak? Ale przede wszystkim wpływa też, mówimy o magicznych, ale leczniczych zdolnościach, wyłącznie się tutaj skupiam, tak? Poprawia siły witalne, pobudza obieg krwi, wpływa na układ pokarmowy, jest bardzo pozytywny, jeśli chodzi o, o zdrowie, a przede wszystkim pomaga też e, przynieść nam tutaj do naszego czaru element ziemi. Bierzecie malachit, łączycie się z duchem kamienia, prosząc go, aby wspomógł Was w Waszym dziele. Duchu kamienia, potężnego malachitu, proszę Cię, przynieś do mojego czaru siłę, potencjał i moc, jaki posiadasz. Wspomóż proces zdrowienia mojego kota i bądź przy nim zawsze, wspomagając jego ciało, jego ducha i jego energię.
Trzymacie chwilę malachit w ręku, kładziecie go na godzinie szóstej, czyli tu i teraz działamy, tak? I potem po rytuale ten malachit może powędrowa-, powędrować do legowiska waszego kota, rozumiecie? Będzie go uziemiał, będzie ściągał, trzeba go czyścić, będzie ściągał dodatkowo, mm, będzie ściągał dodatkowo mm, cały czas, ym, ewentualne negatywne energie. Teraz zapalamy kadzidło, będziemy stawiać kropkę nad i, nad naszą magią. Zapalamy kadzidło, to znaczy ja użyję węgielka trybulażowego. Moment, jeszcze raz muszę podpalić, bo oczywiście do rytuału się zaczął palić dość niemrawo. O, rozpalił się, ok. Ale jeszcze go tu podbiję. Ok. Bo potrzebna będzie biała szałwia, ale do białej szałwi zawsze dokładamy, po jej działaniu zawsze dokładamy jakieś inne kadzidło. Trawa cytrynowa może być, ja używam drzewa sandałowego. E, czyli okadzimy. Ziemia już jest, tak? Ziemia już towarzyszy, element ziemi już towarzyszy wibracyjnie naszej magii. Teraz zaczekamy chwilę, aż się tutaj rozpali kadzidło. Kruszymy naszą szałwię. Dobra, zaczyna dymić. I piórkiem, pióra to też element powietrza, okadzamy naszą świecę. Rozumiecie? Możecie to też uczynić ręką, jak macie inne normalne kadzidełko, to możecie jak najbardziej używać ręką. Tak? Jesteśmy kreatywnymi czarownicami. Kropicie wodą. Element ziemi już jest. Element ognia będzie zapalony. Bo chodzi o to, żeby poprzez cztery żywioły i ich działanie, poprzez wolę i słowo, niech proces uzdrowienia mojego kota zostanie zaczęty tak, aby jak najszybciej chodził on zdrowy, szczęśliwy i pogodny. Niech wszystko to, co złe, zostanie odegnane. Niech wszystko to, co złe, zostanie spalone w boskim, martenowskim piecu w taki sposób, aby więcej nikomu nie czyniło krzywdy. Zapalamy ogień, inaugurujemy teraz Uzdrawianie i mówimy, to się dokonało, a więc tak jest. Bach! Koniec. Świecy pozwalamy dopalić się do końca. Ewentualne resztki powierzamy ziemi. Malachit jest od tej chwili towarzyszem legowiska naszego kota. Czyścicie go pod bieżącą ziemią, albo niech sobie czasem odpocznie w ogródku, na, pod bieżącą wodą, przepraszam, albo niech sobie czasem odpocznie w ogródku na ziemi, na świetle słonecznym, na balkonie, żeby się o, też oczyścił z tego, co nazbiera. I od tej chwili jest po zakończeniu rytuału w legowisku waszego kota, tak? I cóż, moi drodzy, niech moc będzie z wami, ogniem i mietłem. Do następnego razu. Pa, pa!